Witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Wiedźmin Gareth. Chwila, chwila, bo to jeszcze jest coś nie tak, bo coś mi tu za wolno idzie stream, coś nie działa tak, jak powinno być. Okej, próbujemy teraz. No jest lepiej, ale dalej takie zrywki, nie?
Ależ zawzięte bydle!
Wandal chędożony! Na niego!
Nie spodobało im się to.
Ale te świnie mają hapsa.
Zatłukę cię! Ależ zawzięte bydle!
Dobra, padło.
Zły wiedźmin chuchał, dmuchał i proszę, mamy fasolkę.
Niemożliwe.
Co niemożliwe?
To ty masz poczucie humoru?
To takie dziwne?
No bo wiesz, przyszedłeś taki naburmuszony, mamroczesz tym swoim monotonnym barytonem, a tu proszę, dowcip. I to całkiem udany. No dobra, my tu gadu gadu, a robota czeka. Szukamy dalej.
Przepraszam was serdecznie, ale muszę jeszcze raz wejść w ustawienia.
I
Trochę odpuszczę moce przerobowe streama.
W ogóle nie lubię magii, iluzji, portali i tak dalej. Zawodne to wszystko.
kawaler starej daty, co? Lubię takie. Pierwszą fasolkę mamy już z głowy. Dobra robota.
Jakiego trzeba mieć potężnego kompa, żeby na nim streamować i nagrywać.
No chodź.
Ty sukinsynu, ty! Poznajesz? To z tej bajki o smoku wyzimskim, co go cwany szewczyk podstępem pokonał.
A pewnie. Co chwilę jakiś wioskowy przygłup próbuje go naśladować, a potem ja sprzątam. Lubiłaś Annę Henrietę?
Żartujesz? Uwielbiałam ją. Moja młodsza siostrzyczka, taka piękna, taka słodka. Ale jak mnie wyrzucali z pałacu, nawet nie wyjrzała z okna.
Może nie wiedziała, może nie mogła.
<laughs> I nie mogła dać mi amnestii, jak już została księżną. Ha? Proszę cię.
Słuchaj no, możemy porozmawiać.
Ciszej, kurwa, moja głowa. Słowo daję, ostatni raz piłem z Rumcajsem. O, Siana, kopelat, trochę się zmieniłaś.
A ty nic a nic, zły wilku. Tylko chyba wpadłeś w złe towarzystwo.
A z kim niby mam pić? Z Calineczką? Jeden kieliszek i leży pod stołem. No, czego chcecie?
Zawsze możesz napić się z nami.
Co teraz? Daj spokój, mam takiego kaca, że ledwo stoję.
Wiesz, co mówią? Klin klinem.
Nie ma mowy, a co ci się tak na picie zebrało? Chcesz zalać jakieś smutki? Nie chcę być wścibski, ale na moje oko nie wyglądasz zbyt księżniczkowato.
Wydziedziczyli mnie. Wygnani. Takie tam rodzinne niesnaski.
Szukamy magicznych fasolek. Widziałeś może?
Dostałem jedną na przechowanie, ale...
Gdzie ona jest? Mów!
Cii, nie tak głośno.
Mogę głośniej. Mogę też sięgnąć po inne środki perswazji.
No jasne. A ta już z groźbami. Cała siana. Słuchaj, ja tu jestem od tego, żeby odgrywać bajkę. Chcesz się bawić, proszę bardzo. Ale to nie będzie takie łatwe, bo tak się składa, że czerwonego kapturka trafił szlag.
Że co?
Tyle razy rozcinali mi brzuch, zaszywali mi w nim kamienie, topili, że jak zostawiliście nas samych sobie, postanowiłem odwdzięczyć się tej małej zołzie pięknym za nadobne. Czerwony kapturek leży na dnie studni, razem z myśliwym. W związku z tym nie możemy się bawić, a ja nie mam obowiązku z tobą rozmawiać o fasolce, ani o czymkolwiek innym. Więc daj mi spokój. Won!
Jakiś nerwowy ten wilk.
Ja tam mu się nie dziwię, pomyśl tylko. Został obsadzony w roli złej postaci, choć wcale tego nie chciał. Choć wcale nie miał na to ochoty. Pieski los, mówię ci.
To co teraz?
Nie bój się już, ja się z nim pobawię. Tylko potrzebuję tego kapturka. W sensie elementu ubioru, nie trupa dziewczynki.
Taką miałem nadzieję.
Chciałeś mi pomóc uciec, to proszę, wykaż się. Skocz do studni i go wyłów. No ruchy, ruchy!
Coś tu nie działa tak jak trzeba. Ale co? Okazuje się, że najbardziej zawodzi procesor. Dlaczego mnie to nie dziwi? No ale cóż. Okej, spróbujmy teraz.
A, bo my tu musimy w tym... Do studni wskoczyć musimy.
Czas skoczyć do studni.
Połamanie nóg.
Zobaczę na YouTube z telefonu, jak to wygląda, czy to faktycznie tak ścina. Bo u mnie jest w miarę okej, ale pokazuje, że dużo zgubionych klatek z powodu enkodera. Przecież to jest tragedia jakaś. Dobra, jestem. Mam nadzieję, że teraz zadziała.
Jak połów?
Udany. Patrz, co mam.
<laughs> Nie twój rozmiar. Ja go wezmę. Ładnie mi?
Tak. Całkiem, całkiem, muszę powiedzieć.
Wracajmy do złego wilka.
Wiedźmin by ją depnął chyba.
Zgadnę. Wcielisz się w rolę wnusi?
Mhm. A ty w myśliwego.
Znowu wy? Mówiłem chyba wyraźnie, że nie będę z wami gadał bez czerwonego kapturka.
Nic nie szkodzi. Siana zajmie jego miejsce.
Co? No nie mogę wam zabronić. <clears throat> Więc... <clears throat> Wnusiu, podejdź no tu bliżej.
Ale babciu, czemu masz takie wielkie oczy?
Żeby cię lepiej widzieć, kochanie.
A czemu masz takie wielkie ręce?
Żebym cię mogła całą objąć, wnusiu.
A czemu masz takie wielkie zęby, hmm?
Żeby cię łatwiej zjeść.
<laughs>
Zatłukę cię!
Już po wilku.
Co Józio mówił o czerwonej fasolce? Mają człowiek, na pewno jej nie połknął.
Mhm. Trzeba otworzyć brzuch.
O! Smutno mi.
Kapsle, sztuczna szczęka, korkociąg. O, jest. Czerwona fasolka.
Oj.
No, to jesteśmy krok bliżej celu.
No co?
Zastanawiam się, czy jesteś wyjątkowo dyskretny, czy te wasze mutacje wyprały cię z ciekawości. Naprawdę nie jesteś ciekaw, co było dalej? Po tym, jak już mnie wygnano?
Skoro sama poruszasz ten temat, chętnie posłucham. Skończyłaś na tym, jak cię wywieźli.
Szlachetni kawalerowie z Toussaint zatrzymali się dopiero w puszczy Keddu. Tam mnie zostawili. Samą, bez grosza, w podartej sukni z koronek. A właśnie zaczynały się mrozy. Liczyli pewnie, że coś mnie zeżre. Albo zrobię wszystkim uprzejmość i sama zdechnę z głodu. Ale jak zwykle zawiodłam pokładane we mnie nadzieje. Tydzień błąkałam się po lesie. Byłam sina z zimna. Obgryzałam korę z drzew. Wreszcie zobaczyłam światełko między drzewami. Obóz. To byli bandyci. Brodaci, pijani, brudni od krwi. Byłam pewna, że mnie zabiją. Zgwałcą. Albo jedno i drugie.
Ale tak się nie stało.
Nie. Wtedy się przekonałam, że morderca może być lepszym człowiekiem niż rycerz w lśniącej zbroi. Przygarnęli mnie. Wyjechaliśmy do Nazairu, a ja robiłam co mogłam, żeby się odwdzięczyć. Szybko awansowałam w ich szeregach, aż w końcu zostałam hersztem całej bandy.
Może trzeba było tam zostać.
Może. Może powinnam była zapomnieć o tym wszystkim. Ale ja tak nie potrafię. Ciągle czuję wściekłość, jakby to wczoraj mnie wygnano. I wiesz co? W końcu pomyślałam, że skoro chcieli potwora, to dostaną potwora.
Sporo przeszłaś.
Tak, a moja siostra w tym czasie deptała winogrona i gziła się z minstrelami w pierzynach.
Ale to nie ona cię wygnała.
I nie za to mam do niej pretensje, tylko za to, że o mnie zapomniała. Dobra, starczy pogaduszek. Chodźmy. No, szybciej ty! A właśnie, przydałyby się im imiona! Mój się będzie nazywać Anyżek!
A mój Płotka.
Płotka? Serio?
Miała złote, ładnie przystrzyżone włosy. Reszta ciała tak zmasakrowana, że ciężko cokolwiek stwierdzić.
Ktoś jadł z naszej miseczki. A dobrze. Zawsze wszystko brałam z pytania.
Fasolki nie ma, no nic. Szukamy dalej.
Ja już zapomniałem o olejach.
Dalej!
Jeszcze tylko jedna fasolka. Skup się, Geralt.
Naprzód! Cztery zwierzęta jedno na drugim. Jak nazywała się ta przypowiastka?
Muzykanci z Blaviken. Właśnie. Ty też masz jakieś związki z tym miastem, nie?
Mhm, ale to nie ma nic wspólnego z bajką.
Zawsze wchodziłyśmy na górę po warkoczu, ale nigdzie go nie widzę.
Znajdziemy inne wejście. To wieża długowłosej?
Zgadza się. Jeszcze wyższa niż ją zapamiętałam.
Czekaj, czekaj. Pamiętasz, co Józio mówił o trzeciej fasolce?
Jest u łysego parobka głęboko pod ziemią. Tak, to musi być to. Chodź.
Tu można by się podciągnąć, potem przeskoczyć.
Skoro tak mówisz, ja poczekam na dole. Wspinaczka to nie jest moja mocna strona.
Ciało księcia. Próbował uwolnić długowłosą, ale skręcił kark.
Ale wskoczył na to. Się boję, że to nie będzie długowłosa. Już nie pamiętam tego, co tu było. Silna.
Własnym głosem. Proszę, żółta fasolka. Jednak opłaciło się to całe wspinanie.
Oj! To przez przypadek, to przez przypadek. To był taki przypadek. Taki przypadek.
Proszę, żółta fasolka. Jednak opłaciło się to całe wspinanie.
Nawet tu! Przepraszam. Moja wina, jestem przyzwyczajony do New Worlda, tam nieważne skąd spadniesz i nieważne ile masz HP, to i tak przeżyjesz. Zawsze zostanie ci chociaż jeden.
Proszę, żółta fasolka. Jednak opłaciło się to całe wspinanie.
Użyj tej drabiny. Nie dziwię, że ten książę skręcił kark tutaj.
I jak?
Fasolkę mam, ale długowłosa. Znudziło jej się czekanie na księcia na białym koniu.
Dziwisz jej się? Ech, dzisiejsi faceci. Mięczaki i modnisie.
I dlatego właśnie wybrałaś sobie wampira?
Dziękuję.
Dettlaff, on był narzędziem. Tylko i wyłącznie.
Szkoda, że o tym nie wiedział.
Nikomu nie można ufać. Ja się tego nauczyłam już dawno temu. Teraz jego kolej.
Ja tu się z wami żegnam. Do kolejnej części. Hej.